Jaki tu spokój!
Na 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 na.
Nic się nie dzieje.
Na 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 na.
Nikt się nie bawi.
Na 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 na.
Nic tutaj nie ma.
Na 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 na.
Hej, doktorku.
Hej, pacjencie. Widzę, że gips ściągnięty.
Tak, poprawiło już mi się. Ale nie tylko to się zmieniło. Co się stało z naszym miastem?
Zniknęło.
Jak to zniknęło?
Pojawiła się wielka czarna dziura, wyleciał z niej szop pracz, schował budynki do walizki i wyleciał przez okno.
A, to całkiem logiczne. Tylko gdzie my teraz będziemy mieszkać?
Mam plan. Właśnie dostałem CV od tego pana w kartonie.
Będziemy razem budować miasto!
Miasto! W środku znajdziemy 58 klocków.
Na kartoniku mamy pokazanego pana we wywrotce, klocki, taczkę zieloną, łopatę, pachołki, znak drogowy.
Jest to zestaw 4+.
Dla młodszych budowniczych.
No.
Z tyłu mamy pokazane, z jakich elementów składa się nasz zestaw.
Jest zdjęcie pana, który wrzuca klocki do taczki.
Zestaw z serii LEGO City o numerze 60284, a nazywa się Pojazd Robót Drogowych. Co?
Co?
E?
Co?
What? Ej no, sprawdź jeszcze raz jego CV.
Luku, luku, luku. A, już mam. Naprawa ulic, wyprowadzenie dinozaurów, loty w kosmos, budowa miasta Gotham City, budowa Metropolis.
Czyli wszystko się zgadza. Niech buduje.
No.
Składanie poszło bardzo sprawnie.
Szybko złożyliśmy ten zestaw. Otrzymaliśmy figurkę. Ubrana jest
Kask ochronny, gogle ochronne,
i typowo standardowy strój roboczy, niebieskie spodnie na szelkach, w pasie, w kieszeni ma wrzucone jakieś klucze, długopisy. Minka jedna. Oprócz tego mamy
taczkę zieloną,
dostępną nowość na 2021 rok, dostępna w tym zestawie. W środku mieliśmy łopatę.
no,
Oprócz tego mieliśmy,
znak,
tak, dostępny też tylko i wyłącznie w tym zestawie, bardzo fajny.
tak,
Oprócz tego dostaliśmy też zwierzątko.
szczurka albo myszkę,
Pi, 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 pi. Mamy też dwa,
pachołki,
żeby nam przechodnie nie przeszkadzali w trakcie prac budowlanych. Oraz tutaj mamy kilka bloków. Prawdopodobnie te dwa to są jakieś grudki ziemi.
no,
Te mogą imitować krawężniki, jakieś bloki, kawałki jezdni, coś betonowego, co możemy załadować bądź wyładować z naszego pojazdu.
no, no, tak,
Tak wygląda nasz sam pojazd. Ma kilka ruchomych części.
no,
Między innymi są to cztery koła.
tak.
Brum, brum, brum. Wszystkie cztery się ruszają. Oprócz tego ma
Tutaj taką,
ruchomą kabinę. Jak chce nasz pracownik wejść do środka, trzeba otworzyć.
no, no,
Wchodzi do środka, zamyka się. No i oczywiście też musimy mieć ruchomą
coś takiego.
ładowarkę, wywrotkę, żeby mógł sprawnie wyciągnąć.
Czy co tam ma?
Oprócz tego na dachu ma jeszcze IO-IO.
Io, io. No, jak to mój brat mawia.
Z ciekawych elementów w tym pojeździe mamy tutaj ten, dostępny tylko jest tutaj i w najnowszym zestawie ze Spider-Manem, tym takim dużym wieżowcem.
Tak.
Oraz tutaj mamy też taki, jak widzicie, taki formowany klocek 2x2 o niestandardowej wysokości, bo jest to wysokość dwóch płytek płaskich.
Tak. Tak.
Troszeczkę mniejsza niż brick.
Tak.
Załadujmy naszego pana.
No.
Niech jedzie pracować
Tak.
i budować miasto.
To.
Podsumowując, ten zestaw katalogowo kosztuje 43 zł. Jednak standardowo ten, kto poszuka, ten zapłaci mniej.
W kartoniku znajdziemy 58 elementów. Nie jest to może zbyt dużo, ale trzeba wziąć pod uwagę fakt, że są to klocki skierowane dla dzieci od 4 lat. Dlatego konstrukcje nie mogą być zbyt skomplikowane. Tutaj otrzymujemy dość prostej budowy wywrotkę, ale co najważniejsze, zawiera kilka ruchomych elementów. Oprócz tego otrzymujemy tutaj jeszcze
Znak drogowy, pachołek jakiegoś szczura, kolejny pachołek, łopatę, taczkę i
kilka elementów przypominających ziemię bądź jakieś bloki betonowe, które możemy przewozić z miejsca na miejsce, które też oczywiście jeszcze bardziej urozmaicą naszym dzieciom zabawę tym zestawem. Co nas skłoniło do zakupu tego pudełka?
że ludziki nie miały gdzie mieszkać.
I nie miał kto ruszyć naszego miasta. Oprócz tego z takich elementów, które osobiście mi się podobają, był to znak drogowy, taczka i szczur.
A mi się podobała wywrotka, pan i pachołki.
Czy polecamy ten zestaw?
Ja polecam.
Jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że jest to zestaw dla dzieci od 4 lat, to jak najbardziej tak.
No,
Jeśli podobał Wam się nasz filmik, to dajcie nam łapkę w górę.
gudę!
A jeśli chcecie śledzić dalsze losy naszego miasta, jak powstaje, jak się buduje oraz recenzje innych zestawów,
Ciśnijcie subskrypcję z dzwoneczkiem.
tak jest. I widzimy się w następnym.
Odcinku Narka.
Hej!